Czy wiecie, jaka to wielka frajda, gdy teoria, którą stworzyłeś i wierzyłeś wraz z wieloma ludźmi z fandomu, się sprawdza? Takie właśnie uczucie miało wiele osób wierzących w dzisiejsze teorie, które okazały się prawdziwe. Zapraszam do odcinka. Dziękuję wam za wsparcie. Dajecie mi ogrom motywacji. Partnerem odcinka jest Liocat. Sprawdź ich sprzęt na Allegro poprzez link w opisie. Witam was w kolejnym odcinku z Kronik Awatara. Dzięki waszym głosom wygrał temat o teoriach, które z czasem okazały się prawdziwe w Avatarverse. Usłyszycie więc teraz coś bardzo dziwnego, bo rzeczy, o których wiecie, albo które są po prostu dla was jasne. Dlaczego? Ponieważ te nie były tak pewne w czasie trwania serialu. Fani spekulowali, tworzyli teorie i myśleli, głęboko i prawdziwie myśleli. Oto tak prawda zrodziła się w ich głowach. No więc zaparzcie herbatkę godną Iroh, usiądźcie wygodnie i zapraszam do oglądania. Miejsce 10. Amon zabiera moc dzięki magii krwi. O słynnym zdjęciu mówiłem ostatnio, ale jest tu także dobrym punktem wyjścia, bo sam brałem udział w spekulowaniu i tworzeniu teorii, kim był Amon. Cała sytuacja miała miejsce oczywiście podczas premiery pierwszego sezonu Legend Korry. Te kilka tygodni niewiedzy były piękne. Każdy fan miał swoją teorię na ten temat, ale istniało wiele wspólnych, w tym na przykład, że jest to uczeń energy bendingu Aanga, właśnie sam Aang, że jest to niespokojny duch, zaginiony mag powietrza, czy też syn Ty Lee. Istniała też spora grupa twierdząca, że jest to mag krwi. Wtedy nie wydawało się to tak oczywiste, jednak teraz, gdy znamy prawdziwą tożsamość Amona, patrząc na wszystkie te teorie, to właśnie piękno tego świata, jego fandomu i możliwości, które mogą wydawać się dzikie, ale możliwe do spełnienia. Miejsce 9. Ludzie nauczyli się języka od duchów. Ta teoria sięga czasów wyemitowania pierwszego sezonu Legend Aanga, gdy ten pierwszy raz wszedł do świata duchów. Tajemnica tego miejsca zawsze ciągnęła do siebie fanów. Powstało o nim wiele teorii, opowiadań i pytanie, czy to od nich pochodzi uniwersalny język świata. Jak się okazało, odpowiedzi udzielił nam serial, jak i twórcy, bowiem historia pierwszego awatara, Awatara Wana, doskonale przedstawia nam, skąd pochodzili ludzie, jak blisko połączeni byli z lwiożółwiami i jak zdobyli moc tkania żywiołów. W skrócie, ludzie nauczyli się pierwszych oznak kulturowych właśnie od tych wielkich stworzeń. Te posługiwały się tak zwanym językiem duchów, dlatego też wszystkie znane nam cztery narody nie miały oddzielnego języka, a ludzie mogli bez problemu komunikować się z duchami. Język ich bowiem bezpośrednio pochodził od tego, jakim posługiwało się w świecie duchów.
Miejsce ósme. Iroh stanie się duchem jak malowana pani albo Yue. Po finale Legend Aanga otrzymaliśmy dość obszerne komiksy. W nich Iroh również występuje, ale zmienia się to w Legendzie Korry. Nie wiemy dokładnie, jak odszedł, czy jego ciało zostało w świecie materialnym, czy miał pogrzeb. Wielu fanów jednak twierdziło, że tak ważna i uduchowiona osoba nie może po prostu umrzeć. Twierdzili, iż stanie się czymś na wzór Yue albo malowanej pani, strażnikiem wiedzy o świecie i pokoju. No i tak też było. Nawet nie wiecie, jak ucieszyłem się, gdy zobaczyłem Iroh w Legendzie Korry i to jeszcze jako duchowego przewodnika nowej Avatar. Aż zachciało mi się wtedy zaparzyć herbaty i wypić z jego nowymi, duchowymi przyjaciółmi. Miejsce siódme. Kometa Sozina. To nie jest kometa! Czy to zdanie ma sens? Otóż jak najbardziej. Kometa Sozina bowiem niekoniecznie jest kometą, a czymś całkowicie innym. Jej nazwa bowiem jest nieco błędna. Wymyślono ją, bo ten byt wygląda niczym kometa i pozwoliła Sozinowi na dokonanie czynu ludobójstwa całego narodu powietrza. No więc czym jest ten byt? Najpewniej swego rodzaju unikatowym duchem ognia. Tak dobrze słyszycie, bowiem ten byt nieustannie płonie, emituje energię, nawet w przestrzeni kosmicznej, gdzie nie ma tlenu. Nie jest czymś, co pasuje do zwykłego opisu komety, czyli wielkim odłamie skał albo lodu. Również jej punktualność wskazuje, że nie jest to zwykłe ciało niebieskie, bowiem raz na 100 lat w równym odstępie czasu można jej co do minuty dokładnie wyczekiwać. W naturze nie zdarzają się takie rzeczy. To też jeden z twórców przyznał, że ta kometa nie jest kometą, nosi tylko taką nazwę. Niestety nie zdradził, czym dokładnie jest. No więc twórcy tej teorii połowicznie powinni być zadowoleni. Miejsce szóste. Aang definitywnie nie żyje w Legendzie Korry. Kolejna teoria związana z żyjącym Aangiem w Legendzie Korry. Najpierw sądzono, że jest on właśnie Amonem, a potem problemy, jakie miała Korra z kontaktem z poprzednimi wcieleniami, nakierowało fanów na myśl, iż awatar Aang być może żyje i to on jest powodem blokady tego kontaktu. Całą teorię zrujnowało jednak jego ukazanie się przed Korrą, aby nauczyć ją technik tkania energii. Potwierdziło to, że definitywnie nie żyje w Legendzie Korry, a ta jest jego prawowitą następczynią. Miejsce piąte. Katara i Azula. Dwie przeciwności. Woda i ogień. Dwie największe sprzeczności. Legenda Aanga doskonale przedstawia przed nami dwie silne kobiety, doskonale wpasowywujące się w fabułę. Jeden z twórców zdradził bowiem, że chciano przedstawić właśnie dwie strony monety. Spokojną, zawsze chcącą pomagać Katarę, miała negować szalona, nieustępliwa księżniczka ognia. W takim razie oprócz walki Aanga o ocalenie całego świata, mamy też ostateczną walkę wody i ognia. Dwóch przeciwności.
Miejsce czwarte. Miasto Republiki symbolizuje Hongkong. Miasto Republiki jest bardzo podobne do Hongkongu ze względu na jego niezależność od reszty świata. To także miejsce, w którym płynnie łączą się ze sobą kultury wszystkich czterech narodów. W rzeczywistości przypomina kilka miast, jednak miasto Republiki jest najbardziej podobne do Hongkongu, ponieważ jego historia ma wiele wspólnego z imperializmem, odkąd Aang i Zuko stworzyli miasto Republiki, zabierając w tym celu ziemię Królestwa Ziemi. Na tą teorię także odpowiedzieli twórcy, w pełni jej nie potwierdzając, ale puszczając oczko, że rzeczywiście inspirowali się prawdziwym miastem. Miejsce trzecie. Katara zostanie nauczycielką magii wody następnego awatara. Kiedy będzie następny awatar? Kim będzie? Kto będzie jego nauczycielem? Te pytania pasują do dzisiejszych czasów, co nie? Ale były też zadawane w okresie pomiędzy zakończeniem legend Aanga a premierą legend Korry. Powstała teoria, że wielka mistrzyni wody Katara dożyje czasów, w którym stanie się nauczycielką magii wody dla następnego awatara. Tak też się stało. Widzimy to doskonale na kartach komiksu. Miejsce drugie. Kosmiczny miecz Sokki to potajemny prezent od Yue. Miecz, który Sokka dostaje i walczy przez wszystkie odcinki trzeciego sezonu, pochodzi z meteoru z kosmosu. Można wyciągnąć wniosek, że miecz, który dzierży Sokka, nie pochodzi z przypadkowego zbiegu okoliczności, ale został zesłany przez jego byłą dziewczynę Yue, która jest teraz księżycem. Naprawdę łatwo zauważyć, i niemal to bije w oczy, że zesłała mu ten meteor, aby przyczynić się choć trochę więcej do ocalenia świata. Pokazuje również, że chociaż jest księżycem, nadal go kocha. To jedyna teoria w tym odcinku, nie potwierdzona przez żadnego z twórców, ale jest to prawie na 99% pewne. Miejsce pierwsze. Aang i Katara doczekają się dzieci, które pomogą przyszłemu awatarowi. Czy pomysł na awatar Korrę istniał już za czasów legendy Aanga? Czy w głowach Briana Konietzko i Michaela Dante DiMartino żyła ta historia? Z kilku wywiadów wiemy, że szczątkowo, ale tak. Musieli jednak przelać ten pomysł na papier, potem go zrealizować, aby cały ten świat miał sens. Oczywistą oczywistością był fakt związku Aanga i Katary, ale nie wiedzieliśmy o planie na nich praktycznie wcale. Po wielkim finalnym pocałunku była wielka niewiadoma. Tą pustkę zapełnili fani teoriami o ich dzieciach, które będą przewodziły w odbudowie porządku oraz pomocy nowemu awatarowi. Fani niemal trafili ze wszystkim. Spekulowano bowiem, czy będą mieli czwórkę dzieci i każde będzie innym magiem, a może jednak tylko dwójkę, maga wody i powietrza. Cóż, wiemy już, iż Bumi, Tenzin i Kia rzeczywiście odegrali niezwykle ważne role w życiu Korry oraz losach świata, więc niegdysiejsza teoria została w pełni potwierdzona.
No więc czas nadszedł i na nas. Jesteśmy w końcu fanami Avatarverse. Rzucajcie swoje teorie na temat przyszłego awatara. Czy będzie kobietą, mężczyzną? Z jakimi trudnościami się zmierzy? Czy zdoła przywrócić połączenie z poprzednimi wcieleniami, które zostały przerwane przez Korrę? Liczę na was. Rozważcie proszę zostanie wspierającymi kanału. Wkrótce chcę zakupić lepszy sprzęt do nagrywania, dlatego mocno mi pomożecie. Pokonajcie też czerwień Narodu Ognia, klikając subskrypcję. Nie zapomnijcie ogłosić zwycięstwa poprzez kliknięcie w dzwoneczek obok niego. Zapraszam też na mojego Discorda i sprawdzenie linku Liocat w opisie. Ja się z wami w takim razie żegnam. Do usłyszenia w kolejnym odcinku z Kronik Awatara. Na razie! Losowa ciekawostka czeka także i tutaj. Wizerunek Aanga widniał na banknotach yuan, głównej waluty używanej w Zjednoczonej Republice Nacji.